Siema, ja jestem Michał i witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale, a dzisiaj recenzujemy sobie zestaw Lego Minecraft dwa jeden jeden pięć zero, czyli Big Fig z serii pierwszej, a jest to konkretniej szkielet oraz kostka magmy, bo jak zapewne wiecie, w serii pierwszej zawsze oprócz głównej postaci, czyli w tym wypadku szkieleta, dostawaliśmy jeszcze jakąś mniejszą postać, tak jak tutaj kostkę magmy. Tak opakowanie prezentuje się od przodu, natomiast tak wygląda ono od tyłu. Myślę, że bez zbędnego przedłużania możemy zabrać się za jego otwieranie. Tym razem wyjątkowo otwarcia dokonam w sposób zalecany przez producenta, czyli po prostu wepcham tutaj swojego kciuka oraz wyrwę resztę boków, że tak to ujmę, a raczej sam klej. Ok, chyba wszystko już wyjęte, tak jest. Mamy tutaj instrukcję, mam nadzieję, że naklejek nie dostajemy, ale widzę, że ich nie ma. Oraz dwa woreczki z klockami. Także ja zbuduję ten zestaw i widzimy się już z gotowym modelem. Tak prezentuje się zbudowana figurka, tak właściwie myślę, że mogę powiedzieć, że figurki. Myślę, że omawianie możemy zacząć sobie od tej kostki magmy. Magma Cube jest naprawdę fajnie zbudowany, jak sami widzicie, ma on, że tak to ujmę, fajnie odwzorowaną klockową tą animację skakania, że się tak jakby otwiera. Posiada fajnie nadrukowane oczka i jest to ogólnie moim zdaniem bardzo fajna, prosta oraz przyjemna konstrukcja. Natomiast sam szkielet, czyli główna postać tego zestawu, prezentuje się w następujący sposób. Posiada on ściągany żelazny hełm. Oczywiście klocki są z plastiku, tylko w grze jest to hełm żelazny. Jednakże, jak sami widzicie, bez hełmu nie wygląda to za dobrze przez brak nadruków na górnej partii głowy. Myślę, że właśnie dlatego zdecydowano się na zastosowanie tutaj hełmu. Fajnie, że hełm można też użyć w innych figurkach z tej serii. Jest on zbudowany, jak zapewne sami widzicie, co było, co jest dosyć logiczne, trochę inaczej niż Alex oraz Steve. Posiada on oczywiście ruchome nogi, może właśnie wam to pokażę. Są one ruchome w ten sposób, nie na zawiasach kulkowych, lecz na takich jakby skokowych, tak bym to nazwał. Oczywiście ręce również są ruchome, tutaj już zastosowano zawiasy kulkowe, głowa tak samo. Myślę, że jedynym minusem może być fakt, iż druga ręka jest, że tak to ujmę, niefunkcjonalna. Łuk może mieć tylko w jednej, no ale tak też jest w grze, więc nie ma, nie mam o to jakichś wielkich pretensji. Jeszcze co do samego łuku, to jak widzicie, posiada on funkcję strzelania. Dostaję też zapasową drugą strzałę. I jedynym większym minus, jaki dostrzegam w tej figurce, to fakt, iż łuk mógłby być zamontowany jak gdyby w środkowym paśmie ręki, a nie u góry. Wyglądałoby to moim zdaniem lepiej, ale generalnie figurka jest naprawdę ładna i przyjemna dla oczu. Reasumując, uważam ten zestaw za naprawdę fajny, naprawdę dobry. Ten Big Fig przypadł mi o wiele bardziej do gustu niż omawiany już przeze mnie na tym kanale Alex, do którego odnośnik macie tutaj. Myślę, że dobrą oceną do tego zestawu będzie osiem, a może nawet i dziewięć na dziesięć, takie osiem i pół. Myślę, że będzie idealną oceną. Ja Wam dziękuję za oglądanie, no i cześć.